Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Dyniowe pole.
Cześć, Kajtusiu. Cześć, Różo.
Dziadek!
Jesteś gotowy do wyjścia?
Dziadek zabrał Kajtusia na wycieczkę. Róża została w domu i była z tego bardzo niezadowolona.
Mamo, patrz, co zrobiła Róża!
Różo, dlaczego to zrobiłaś?
Chciałem zabrać Tobiego ze sobą.
Zaraz włożę Tobiego do pralki i znowu będzie czysty.
Mamusiu, ja nie chcę, żeby mój Tobi wylądował w pralce.
Chodź, Kajtusiu. Idziemy zerwać dynię. O, jaki duży chłopiec! Mam nadzieję, że te dynie nie są tak ciężkie jak ty.
O, wow!
Patrz, ile wyrosło pięknych dyń.
<laughs> Jaka ta dynia śmieszna!
Wymyśliłeś kapitalną zabawę. Witajcie, jak się nazywasz?
Jestem Kajtuś.
Dzień dobry, pani Jakubiak. Kajtuś przyszedł po jedną z pani dyni.
To dobrze. Moje dynie są znane w całej okolicy.
Naprawdę?
A no jasne. Mam nawet specjalny album ze zdjęciami, które przysyłają mi dzieci z całego kraju. Widać na nich ozdoby i latarnie, które zostały zrobione z moich dyń.
Skąd się biorą takie wielkie dynie?
Wyrastają z takich malutkich nasion.
A, serio?
Kajtuś zdumiał się, że z takiego małego nasionka wyrasta coś tak wielkiego.
Życzę miłego wybierania!
Dziękujemy, pani Jakubiak. Do widzenia. Kajtuś? Kajtuś, gdzie jesteś?
<laughs> Tu jestem.
Tak dobrze się bawiłeś, że nie miałeś czasu wybrać dyni, która podoba ci się najbardziej.
Ta mi się podoba. I ta też, i ta.
Pomyśl chwilę, Kajtusiu. Możesz wybrać tylko jedną.
Więc wybieram tę. A jest za ciężka.
Może ja wezmę tę dużą, a ty poniesiesz tę małą. Możesz dać ją Róży.
Zgoda.
Dynia już wydrążona. Teraz narysujemy na niej buzię.
Kajtuś,
Róża i ja wyprałyśmy Tobiego, jest jak nowy.
Dziękuję, Różyczko. A ja przyniosłem ci dynię.
A z drugiej strony drugie oko. Teraz możesz zrobić wszystkie otwory.
Przed nami największa atrakcja.
O, jakie piękne lampy!
Kajtuś!
<laughs> Róża ma rację. Ta dynia jest do ciebie podobna, Kajtusiu.
Kajtuś też miał zdjęcie swojej lampy z dyni, które mógł wysłać pani Jakubiak do jej albumu. Przygoda z muzyką. Najbardziej na świecie Kajtuś lubił chodzić do parku.
Najpierw pobujam się na huśtawce, potem zjadę ze zjeżdżalni, a potem... Proszę, Różyczko.
Dziękuję, Kajtusiu, to bardzo miłe z twojej strony.
Muzyka?
Kajtuś nigdy wcześniej nie słyszał w parku muzyki. Zastanawiał się, skąd ona dochodzi.
Patrz, babciu, tam grają muzykę. Możemy zostać?
Oczywiście, że tak.
Jej!
Kajtuś wspaniale się bawił, słuchając muzyki i tańcząc z siostrą.
Lubię tę piosenkę.
Jest bardzo ładna. Przypomina mi piosenkę, którą kiedyś grałam na pianinie.
Jej! O! Ja chcę więcej muzyki!
Może wrócimy tutaj jutro.
Ale ja chcę, żeby oni grali muzykę teraz. O.
Chcesz posłuchać bajki?
Babcia widziała, że Kajtuś wciąż rozmyślał o muzykach z parku. Kajtuś naprawdę tęsknił za muzyką.
Mogę zagrać?
Chyba muszę wezwać do pianina stroiciela.
<laughs> Zagraj coś ładnego, babciu.
<laughs> Skoro chcesz, dobrze. Tylko jak to szło? Tak. To jest to.
Ojej!
Kajtuś tak lubił muzykę, że chciał grać razem z babcią.
Patrz, babciu, jestem perkusistą! La, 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 la.
Widać, że obydwoje kochacie muzykę. A może dołączycie do mojego zespołu?
O, naprawdę?
Jasne, ale musicie mieć lepsze instrumenty.
Nie mamy żadnych.
To nie problem. Możecie je zrobić sami.
Kajtusia bardzo zaciekawiło, co robi babcia. Koniecznie chciał jej pomóc.
Ja chcę to zrobić. Jak to robi muzykę?
Jak potrząśniesz, wyda dźwięk podobny do grzechotki. To nazywa się marakas.
Ups.
Najpierw chyba trzeba go zakryć.
<laughs> Patrz, Różo, gram na instrumencie. Ja też. <laughs> Dobrze, teraz moja kolej.
Zaraz zrobimy ci twój własny instrument, Kajtusiu.
Kajtuś był zawiedziony, że nie będzie grał na marakasach. To było takie przyjemne.
Ale ja chcę grać na marakasie.
A nie ma innego instrumentu, na którym zagrasz chętniej? Takiego, jak widziałeś w parku?
Ja chcę grać na bębnie.
Teraz weź dwie łyżki i...
Jestem bębniarzem!
Nie uderzaj za mocno, bo przerwiesz membranę.
Ła!
Teraz każdy z was ma własny instrument.
Kajtuś lubił swój bęben. Wydawał wspaniały dźwięk.
Czy wiecie, co jest najważniejsze dla muzyków, kiedy razem grają piosenkę? Muszą słuchać, jak grają inni. Dzięki temu grają razem, do rytmu. No dobrze, na chwilę przerwijcie. Najpierw posłuchajcie. Widzicie, jak moja ręka rusza się w górę i w dół? Kiedy moja ręka idzie w dół, klaśnijcie w ręce, a ja będę pstrykać palcami.
Ha.
Teraz weźcie instrumenty i grajcie razem ze mną. Pamiętajcie o słuchaniu. Płyń, płyń łódką swą w dół strumyka płyń. Wesoło, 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 bo życie jest tylko snem. Bardzo dobrze!
Kajtusiowi bardzo podobała się muzyka, którą grali. Uważał, że grali tak samo dobrze jak muzycy w parku.
Witajcie, jak minął wam dzień?
Kajtuś chciał opowiedzieć mamie, jak wspaniale się bawili.
Sami graliśmy muzykę.
Naprawdę? Co to jest, Różo?
To jest marakas, a to mój bęben. Babcia pomogła nam je zrobić.
To znaczy, że świetnie się bawiliście.
Słuchaj. Płyń, płyń łódką swą. W parku słuchaliśmy muzyków. Jutro znowu będą tam grać. Możemy pójść, proszę.
Jeśli babcia nie ma nic przeciwko.
Zrobię to z przyjemnością.
Kajtuś był zawiedziony, że dziś nie usłyszy w parku tak pięknej muzyki jak wczoraj.
O,
To wielka szkoda. Ale chyba mam coś, co ci poprawi humor. Może dziś to my damy koncert, co?
Ojejku!
Pilnujcie rytmu. Płyń, płyń łódką swą w dół strumyka płyń. Wesoło, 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 bo życie jest tylko snem.
Płyń, płyń łódką swą w dół strumyka płyń.
Wesoło, wesoło.
Kajtuś uwielbiał śpiewać i grać na bębenku. To był jeden z jego najpiękniejszych dni w życiu.
Wesoło, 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 bo życie jest tylko snem.
Zrób to sam.
Halo, jest ktoś w domu?
Dziadek!
Witaj, Kajtusiu. A gdzie wszyscy?
Mama poszła z Różą na spacer, a tata kosi trawnik. To śmieciarka!
Cześć, Kajtusiu!
Klementyna! Co to?
Zrobiłam prezent dla taty. To domek dla ptaków. Zrobiłam go sama na zajęciach technicznych. Nie mogę się doczekać, kiedy dam go tacie. Ucieszy się! Cześć, Kajtusiu!
Ja też chcę zrobić prezent dla mojego taty.
A więc jaki prezent chcesz zrobić?
Nie martw się, dziadku. Ja to zrobię całkiem sam.
Dobrze, w takim razie ja dokończę krzyżówkę w salonie.
Ha. O.
Kajtuś zniechęcił się, bo nie potrafił zrobić tak ładnego prezentu jak Klementyna. Chciał zrobić dla taty coś wyjątkowego.
Dziadku!
Co się stało, Kajtusiu?
Nic mi nie wychodzi. Nie umiem zrobić nic ładnego dla taty. Nie tak jak Klementyna.
Ja mam pomysł na coś, co możemy zrobić razem. Jeśli chcesz jeszcze spróbować. Weź tę kartkę papieru, złóż ją na pół i już masz...
Papierowy samolot! Ale on nie lata, dziadku.
Skoro tak, to spróbujmy czegoś innego. Weźmy większą kartkę i złóżmy ją w ten sposób. I teraz...
Co to jest?
To jest pacynka.
Tacie się nie spodoba.
Już wiem. Spróbujemy tak. Składamy raz, drugi raz, gotowe.
Kapelusz! Dziadku, chcę zrobić dla taty taki wielki kapelusz.
No, ale chyba nie mamy aż tak dużej kartki papieru.
Ja mam. Weźmiemy gazetę.
<laughs> Zgoda. I tak nie mogłem rozwiązać tej krzyżówki.
Udało się, dziadku. Zrobiłem prezent dla taty.
Kajtusiu?
Tata!
Cześć, Kajtusiu. Cześć, tato.
Patrz, tato, zrobiłem dla ciebie wyjątkowy prezent.
Aha! Jaka śliczna łódka, synku.
To nie jest żadna łódka, to kapelusz. Nie podoba ci się.
Wspaniały! Najlepszy prezent, jaki od ciebie dostałem. Naprawdę zrobiłeś go całkiem sam?
Nie ruszaj się! Właśnie odgadłem słowo.
<laughs> O nie, nic z tego. Kajtuś i ja idziemy na dwór bawić się w piratów. Chodź, koleżko! Juhuhu i butla mleka!
Wyprzedaż Kajtusia.
Nic ci nie jest, tato?
Jestem cały. Upuściłem karton z rzeczami na wyprzedaż. W tym roku mamy dużo do sprzedania.
Wyprzedaż?
Tak, wezmą w niej udział wszyscy sąsiedzi. Zbieram rzeczy, których już nie potrzebujemy, żeby je sprzedać.
Ja też mogę zrobić wyprzedaż, tatusiu?
To wspaniały pomysł, Kajtusiu. Przejrzyj swoje zabawki. Może znajdziesz takie, którymi się już nie bawisz.
Kajtuś miał wielki problem, żeby zdecydować, którą zabawkę przeznaczyć na wyprzedaż. Lubił wszystkie swoje zabawki, nawet te, którymi się już nie bawił.
Jak ci idzie wybieranie?
Mogę sprzedać to.
No, nie wydaje mi się, żeby ktoś chciał kupić zepsutą rzecz.
Ale jak sprzedam swoje zabawki, to wtedy nie będę się miał czym bawić.
Nie musisz sprzedawać wszystkich, tylko te, którymi już się nie bawisz.
<laughs>
Poza tym, tam na pewno będzie jakiś inny chłopiec z zabawkami, którymi on już się nie bawi. Może będziesz chciał coś od niego kupić.
O, naprawdę?
Kajtuś uznał, że to jest świetny pomysł. Sprzeda zabawki, których już nie chce mieć, i wymieni je na takie, które chce. Kajtuś nie mógł się już doczekać wyprzedaży.
Gotowe, tato!
Świetnie się spisałeś. Wynieśmy rzeczy na dwór i ustawmy je na stole.
Przyniosłem świnkę skarbonkę.
To znakomity pomysł. Możesz do niej włożyć pieniążki, które zarobisz.
A kiedy będę mógł kupić nowe zabawki?
No, ale najpierw powinieneś sprzedać swoje stare zabawki. Wtedy będziesz miał pieniądze na nowe. Niedługo przejdziemy się dookoła i zobaczymy, co sprzedają inne dzieci.
To robi coś takiego.
Czy mogę to kupić, mamo? To bardzo ładna zabawka. Czy Franek może ją kupić od ciebie?
Nie, ja już nie chcę tego sprzedać.
Jesteś tego pewien? Od dawna nie bawiłeś się tym, już wcześniej chciałeś to sprzedać.
Rozumiem, Kajtusiu. Daj nam znać, jeśli zmienisz zdanie.
Kajtusiu, dlaczego wkładasz zabawki z powrotem do kartonu?
Bo nie chcę sprzedawać moich zabawek.
Mam pomysł. Chodźmy na spacer i zobaczymy, co sprzedają inni, dobrze?
Witaj, Kajtusiu. Co się stało?
Kajtusiowi nie spodobała się zbytnio wyprzedaż.
Dlaczego pan sprzedaje hot dogi, panie Krawczyk?
Na wyprzedaży znajdziesz mnóstwo różnych rzeczy. Nawet hot dogi dla małych, głodnych chłopców, którym zepsuł się humor. Proszę bardzo, hot dog za jeden uśmiech.
Dziękuję.
Widzisz? Na wyprzedaży dzieje się dużo miłych rzeczy.
<laughs> Patrz, mamo, tu stoi sypialnia.
Masz rację, to właśnie tak wygląda.
Byłoby zabawnie spać na dworzu, pomyślał Kajtuś. Wyobrażał sobie, jak to jest spędzić noc pod gwiazdami.
<laughs> To śmieszne, mamo.
Patrz na to, Kajtusiu.
<laughs>
Wezmę to.
Kajtuś z przyjemnością spacerował wzdłuż ulicy i oglądał, co sprzedają sąsiedzi. Na wyprzedaży było mnóstwo ciekawych rzeczy.
Co to jest, mamusiu?
To elektryczny otwieracz do puszek. Naciska się tutaj i wtedy automatycznie otwiera się puszkę.
Mogę to kupić?
Mamy już w domu otwieracz, który dobrze nam służy. Może znajdziemy coś, co jest nam potrzebne.
Patrz!
<laughs> Chyba trochę za duży na twoją głowę. Pozwól, że ja go przymierzę.
<laughs> Ładnie ci.
A może wezmę ten?
O, mamo, patrz!
O, to jest bardzo interesująca zabawka.
Mogę ją kupić?
Zanim kupimy coś nowego, sprawdzimy, czy tata sprzedał coś z naszych starych rzeczy.
Kajtuś był zawiedziony, że nie mógł sobie kupić zestawu narzędzi.
Ale ja nie chcę.
Ależ, synku, ta zabawka nawet nie zmieści się w twoim pudle.
Kajtuś pomyślał, że zestaw narzędzi zmieściłby się w jego pudle, gdyby pozbył się swoich starych zabawek. Pomyślał też, że może inne dziecko miałoby ochotę pobawić się jego zabawkami. I wtedy każdy byłby zadowolony.
Cześć, Franku. Możesz to kupić.
Naprawdę? Dziękujemy, Kajtusiu. Franek chętnie się pobawi twoją zabawką.
Ja już się tym nie bawię.
Może w zamian znajdziesz coś nowego do zabawy. To dla ciebie.
Wow, <laughs> dziękuję. Patrz, tato.
To wspaniale, Kajtusiu, ale myślałem, że chcesz zatrzymać swoje zabawki.
Ale nie wszystkie.
Mam pomysł. Może położymy je na stole, żeby wszyscy je widzieli.
Mamo, patrz! Sprzedałem wszystkie swoje zabawki.
To wspaniale, Kajtusiu. Jestem z ciebie dumna.
Czy niedługo znowu zrobimy wyprzedaż?
Chyba będziemy musieli. Patrz, ile rzeczy kupiła twoja mama.
<laughs>
Myślę, że mamy okazję do świętowania. Może pójdziemy razem na lody?
Co się z tobą dzieje, Kajtusiu? Nie chcesz lodów?
Wydaje mi się, że Kajtuś chce najpierw kupić coś innego. Mam rację, synku?
Tak!
Kajtuś był szczęśliwy, że sprzedał swoje stare zabawki, żeby zrobić miejsce na nowy zestaw narzędzi.